Także cześć, witajcie. Z tej strony y, Mistrz Vloga. No i dzisiaj znowu słuchawki. Tak, są znowu słuchawki, mm, ponieważ mam pewien gadżet, ale to mm, zostawię go na odpowiedni moment. A teraz mam słuchawki, y, tym razem są to, pudełko odstawimy na bok, są to zwykłe takie małe słuchawki, nie są to takie duże, są to zwyczajne słuchawki. No i co, tutaj słuchawki jak to słuchawki, nie będziemy się nim zbytnio chyba przyglądać, bo to, znaczy oczywiście, że będziemy, ale najpierw może przyjrzyjmy się y, samym pudełku. No, także tak się prezentuje tutaj y, pudełeczko. Y, no co, no tak jak każde inne normalne pudełko. Y, tutaj są y, instrukcje bodajże lub coś takiego podobnego. No i nic tutaj więcej nie ma, więc może zacznijmy, już sobie otwórzmy. Tutaj trochę mi się rozerwało, bo mm, niestety nie było to zbytnio łatwe do otwarcia. Słuchawki dostajemy w... O, dobra, pudełko sobie otwórzmy. W takim y, czymś. Może kamerę tutaj przesunę. O. W takim czymś dostajemy słuchawki. Jest to plastik. Jak słyszycie. Jest to zwykły plastik, w którym są powkładane yy, niektóre rzeczy. Także tutaj są, jest odcisk na słuchawki, na kabel, yy, który się zgłębiał tutaj wraz z instrukcją. Instrukcji to nie będziemy się za bardzo yy, mieli co przyglądać, yy, bo to zwykła instrukcja. Oczywiście tutaj yy, piszą to, co powinni. Niestety w języku polskim to raczej nie ma. Jest tylko w angielskim. No ale raczej nie potrzeba aż się zagłębiać w instrukcję obsługi. No, także tutaj hmm, się znajdowało chyba kabel hmm, specjalny. Tutaj słuchawki, tutaj też mini jack, no i tutaj te gumki na słuchawki. No, są to małe lub duże gumki. Ja używam tych najmniejszych, ponieważ słuchawki muszą mi wchodzić w ucho, bo inaczej nie czuję się zbytnio komfortowo. Także używam tych najmniejszych, ale dostajecie w takich średnich. Przy pierwszym zakupie dostajecie w średni rozmiar słuchawek, macie już od razu go wpięty w słuchawki, no i to jest zwykła guma. Oczywiście bez problemu można ją wymienić lub tym podobne rzeczy. Tutaj Są dwie duże, dwie małe. No. Także chyba to tyle z takich rzeczy pudełkowych. Tutaj fajnie jest to zrobione, bardzo mi się to podoba, że widać sprzęt. W sensie, że możecie sobie zobaczyć przez pudełko sprzęt, jak on wygląda, jak on się prezentuje, a nie... Yy, no, tak mówiąc inaczej, yy, nie widzieć sprzętu i kupować, bo tak to jest w ogóle beznadzieja. Ale przejdźmy do słuchawek. No, słuchawki jak to każde inne słuchawki. Tutaj jest nareszcie są takie słuchawki, które mają tylko jeden kabel. Yy, Tutaj im się nie rozłącza, tylko tutaj dopiero w połowie. Dokładnie w tym miejscu. Kabel się rozplącza na tutaj dwa inne. No. I każdy do słuchawek. Oczywiście to jest wszystko zaznaczone. Także literami tu jest litera R. Nie wiem, czy ją widać. Czyli right i left. Czyli L. No i co tu jeszcze o samych słuchawkach? Na pewno są bardzo małe i są wygodne, bo wchodzą całkiem w ucho. To jest dla mnie na duży plus. Tutaj się zastanawiam, bynajmniej fajny to design, jeżeli chodzi tylko o design, bo nie wiem, czy to chodzi o design, czy o coś jeszcze, ale to srebro. Takie srebrne, okrągłe kółeczko, naprawdę bardzo fajne, podoba mi się to. Tutaj jest dokładnie tak samo, na pewno one są małe i można je zwinąć. Yy, Oczywiście jest to plusem, że one się nawet, nawet szybko rozwiązują. Nie jest to jakiś problem, żeby trzeba było strasznie długo czekać, aż się yy, te słuchawki yy, rozplączą. No, także to jeszcze zobaczymy sobie tutaj wejście. Wejście oczywiście jest tradycyjne jak do każdych innych słuchawek. Jest na pewno ono cięż, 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 Jezu, jest bardziej cienkie niż w poprzednich słuchawkach. No ale jest takie samo. Jest małe, też jest uniwersalne. No i to jest na duży plus, że nareszcie są zrobione pojedyncze słuchawki, które można wpiąć do każdego. Tutaj to może i robi za mikrofon, albo i nie, ale nie jestem pewny. Chyba tak, ale też także i spina po prostu te słuchawki. No, ale może przejdźmy teraz już do y, dźwięku. Słuchawki grają dobrze. Y, może nie jest to jakiś wielki szał, rewelacja. Y, na pewno grają y, niestety trochę słabiej niż y, poprzednie. Dlaczego? Y, nie umiem wam tego wytłumaczyć, ale po prostu grają y, trochę słabiej. Poczekajcie, zaraz y, podłączę tutaj hmm, nasze wejście do y, telefonu.
O, wybaczcie mi za y, taką przerwę, cięcie, ale y, okazało się, że telefon mi się rozładował i no, <laughs> musiałem mm, mm, pójść y, po niego, więc znaczy podłączyć go do ładowarki i trochę mi się musiałem trochę poczekać, aż on się naładuje, ale już mam. Y, no także puśćmy oczywiście na maksa podgłośnione. Przyłożę do mikrofonu bardziej. No, także tak to mniej więcej wygląda. Dźwięk jest yy, bardzo dobry. Nie, na pewno nie można narzekać. Yy, ale nie jest on genialny. Na pewno jest słabszy niestety niż w tamtych słuchawkach. Yy, no ale cóż, tutaj yy, one nie są aż tak yy, wykształcone, że tak powiem, yy, jak tamte. Yy, na pewno mają swoje wady i zalety jak każde, czyli to jest wadą jest to, że no dźwięk nie jest genialny, ale za to są małe. I w moim przypadku są mm, odrobinę lepsze niż tamte, bo mogę je schować do kieszeni. Ale oczywiście jeżeli tylko gdzieś wyjeżdżam lub coś tym podobne rzeczy tak nagle, a tak to, to zawsze jeżdżę z tamtymi i z tamtych słucham, bo no jest po prostu lepszy, lepsza jakość yy, dźwięku. Także podsumowując, czy mogę wam polecić słuchawki, czy nie? Raczej mogę. Nawet jestem tego stuprocentowo pewny, że mogę wam te słuchawki śmiało polecić. Mm, oczywiście link będzie w opisie do strony. One są dobre. Jeżeli jesteście wielkim mela... <laughs> Jezus Maria, już mi się słowa gubią. No jeżeli po prostu słuchacie dużo muzyki, jesteście osobami, które to lubią bardzo, no to może trochę się zawiedziecie, bo głos nie jest perfekcyjny. No ale wiadomo, jakiś jest, nie? Także perfekcyjnego głosu nie ma, ale na pewno jest w miarę dobry i po prostu cena też jest ok. Perfekcyjna nie jest, ale jest ok. Także mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie kciuka w górę. Jeżeli nie subskrybujecie, to prosiłbym, abyście po prostu zasubskrybowali kanał, żeby być na bieżąco z filmami. No i do następnego. Cześć!